Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. A dzisiaj coś wybuchnie. Dopiero poniedziałek, a już niektórzy zmęczeni są tym tygodniem, dlatego spróbuję ukoić to zmęczenie dobrą ręką internetu. Dziś będzie trochę wybuchów, trochę postrzelamy, ale możecie to też zrobić po poszukiwaczu, rozgrywając morską bitwę w World of Warships z bonusem, który twórcy przygotowali specjalnie dla Was. Wpisując kod BOOM zyskujecie 200 dublonów, 2 okręty, St. Louis oraz Emden, 20 razy premium kamuflaży, 2,5 miliona kredytów, 7 dni premium. Link do rejestracji znajdziecie w opisie. Zanim tam postrzelacie, sprawdźmy, jak strzelają inni w rzeczywistości, bo każdy dobry gospodarz ma swoje metody na odstraszania kretów. W tej sytuacji ogródek nie jest za duży, dlatego trzeba o niego dbać. Wyryta ziemia i kretowisko to coś, co boli każdego fana zielonej trawy. Psy nie poradziły sobie ze szkodnikami, dlatego do akcji wkroczył pomysłowy właściciel, który przy okazji przekopał cały ogródek. Jeżeli tak bardzo bolała go mała dziura w trawniku, to nie wiem, na co liczył, wysadzając go w powietrze. A może to kret się wkurzył i walnął pięścią w sufit? W internecie są dwie różne wersje. Jedna, że miał problem z kretami, druga, że z mrówkami. Tak czy inaczej ten wybuchowy plan wypalił. Kretów ani mrówek już tu nie będzie i mało brakowało, a dodatkowo pozbyłby się też swoich psów. No sam też nie jest bezpieczny, w końcu żona jeszcze tego nie widziała. I raczej nie uda się jej wytłumaczyć, że zrobił to kret. Tym bardziej, że nagranie krąży po internecie i jedna z kopii filmu nabiła prawie 2 miliony wyświetleń w jeden dzień. No i aż strach pomyśleć, jakie ma metody na pozbycie się myszy ze swojego domu. Nadal będzie gorąco, bo nic tak nie rozgrzewa jak miłość do samolotu.
Die 737-800 ist für mich sehr
Poznajcie Michelle Kopkę, ma 30 lat i jak sama twierdzi, od 5 lat jest w związku z Boeingiem 737-800. Mówi, że ich związek jest bardzo fizyczny, a model 737-800 jest dla niej bardzo atrakcyjny i seksowny. Według niej jest najpiękniej zbudowany i jest bardzo atrakcyjnym i eleganckim samolotem. To już dopowiadam sobie sam, ale moim zdaniem ta relacja musi być pełna wzlotów i upadków. Michelle mówi do niego Schatz, czyli kochanie. Miłość zaczęła się w 2014 roku, gdy po raz pierwszy weszła na jego pokład. To była miłość od pierwszego lotu. Od tamtej pory mogła tylko o nim marzyć, aż do 1 maja 2019 roku. Wtedy udało się jej dostać do hangaru, gdzie mogła się pocałować ze swoją ukochaną maszyną, przytulić się do drzwi i paneli. Jej zdaniem najlepsze jego części to skrzydła. No, komuś tu coś mocno wybuchło w ogrodzie.
I namieszało w głowie. Marzeniem Michelle jest poślubienie tej wersji Boeinga, chociaż jak mówi, relacja z samolotem nie jest łatwa, a czasem trudna. Ale Michelle, w każdym związku są ciężkie sytuacje, ty jednak masz łatwiej, bo zawsze masz jakieś wyjście awaryjne. Niektórzy dziwią się, dlaczego Niemka nie postarała się zostać pilotem. W końcu byłaby z ukochanym 24 godziny 7 dni w tygodniu. Na przykład taką Wiki łączy więź z łóżkiem. Widzą się każdej nocy, lubią ze sobą przebywać, nie lubią rozłąki. To pytanie jednak zostanie bez odpowiedzi. Michelle w domu trzyma kilka części Boeinga, z którymi zasypia, do których się przytula. Jakby to przeanalizować, to tak jakby trzymała rozczłonkowane części ukochanego. No, lekki koszmar. Tak czy inaczej zakochanym życzymy szczęścia. No i jeszcze nie wiadomo, czy Michelle i Boeing planują potomstwo, ale swoim dzieckiem w internecie pochwalił się niejaki Frank.
Okay, Charlie. Charlie. Charlie.
Okazało się, że jego syn nie lubi, gdy ktoś go atakuje.
Okay.
No i to jest zdrowe podejście. Większość dzieci wpadłoby w histerię, zaczęłoby płakać, a Charlie sam postanowił rozprawić się z potworem. Na atak odpowiedział atakiem. Jak widać, chce dokończyć to, co zaczął. Ciężko go odciągnąć, musiał to zrobić tata razem z mamą. Ale spokojnie, Charlie, będą takie czasy, gdy podrośniesz, nikt nie będzie cię kontrolować i jak jakiś pająk cię zaatakuje, chociażby w ogrodzie, będziesz mógł zastosować wybuchową metodę. Chociaż jak widać po tym uciekinierze, nie zawsze działa. To tyle w odcinku, pełne filmy w opisie. Dziękuję za każdego lajka, komentarz, zapraszam do subskrypcji. Na tym kanale widzimy się w czwartek. No i codziennie na polu bitwy, bo przypominam o linku w opisie dla tych, którzy mają ochotę postrzelać wirtualnie podczas morskich bitew w World of Warships. W tej zupełnie darmowej grze czekają na Was gracze z całego świata, aby stoczyć walkę na akwenach położonych na Oceanie Atlantyckim, Pacyfiku czy Morzu Arktycznym. Jeżeli chcecie dołączyć do gry, wystarczy kliknąć w link w opisie i nie zapomnijcie o kodzie promocyjnym BOOM, który daje Wam kilka dodatkowych bonusów. Do zobaczenia na wodzie! Ahoj, przyjaciele!